Ryszard, ty draniu, oddaj mój rower! Matko jedyna, matko jedyna, nie no, idziesz do domu! Sare wa sanai, kimi wa shoujo na no, boku wa yari chibichi no sudayo. Jestem zawodowcem, oblewam innych szczynami w słoiku. To się kameruje! Jestem oazą spokoju, jakbyś kurwa nie zauważył. Stachu, gdzie pieniądze są za las? Medyk, dawaj bimber! Ara, ara, sayonara, kurwa mać, wypierdalaj. Gruby nie żyje? Rudy się nie dostał.
A może kup sobie grzebień?
Medyk! Medyk do jasnej kurwy! Będę grał w grę! Xbox Series X to lodówka! Myszojeleń zagrożony wyginięciem! Co ty odwalasz, Ryszard? Oddaj mój pilot! Jesteś świetnym medykiem! Sweet Home Alabama! Oj, Karolu, pozjadało ci się już wszystkie rozumy, Karolu! Halo, admin! Mówi Chymil Jadwiga, Lipinki Łużyckie łączna czterdzieści trzy! Halo, sterta się pali! Ale urwał! No to było dobre! Wstawaj, wstawaj do kurwy nędzy! Jak mogłeś pomylić sól z cukrem i pocukrowałeś frytki? Ty, ty mądry jesteś! No teraz już wszystko wiadomo! Pokaż mi te swoje towary. O, daddy, ee? Co, co, co tu się stało się? Po prostu się wstrzymam, już tego nie wytrzymam. Kto to widział takie słowa, takie przekleństwa, taki obraz? No kto to widział? I jabadabado! Wiesz, że masz włączony mikrofon? Czy ty naprawdę myślisz, że cię lubię? No chyba nie. Oła, oła. Halo, halo, słychać mnie? Langusta, langusta pospolita, skorupiak morski z rodziny langustowatych. Jadalna, zaliczana do owoców morza. Poławiana gospodarczo na dużą skalę. Nazwana czerwoną langustą lub langustą europejską. Nazwą langusta określane są również inne gatunki langustowatych. Zwłaszcza z rodzajów Palinurus i Panulirus. Yamete kudasai! Jare, jare daze. Mnie nie ma, bo poszedłem. No to już przesada, dwadzieścia trzy szczury w kiblu? Dlaczego wy trujecie ludzi? Panie, daj no pięć złotych. Kono dioda! Mamma mia, jutro to cały dzień w domu będziesz siedzieć. Jestem hardcorem, kaskaderem z Hollywood. Naruto! Sasuke! Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą, kurwa! Napij się coli lepiej. Biorę chipsa i go jem! Lubię placki. Potem wszystkim wyjeżdżam do Brazylii. Szybciej z tą lodziarnią. A to nie, to za trudne, no. Hakuna Matata! O, jak cudownie to kurwa brzmi! Brawo sześć, zrywam łączność. Coś szalonego! Mięsny jesz, ja pierdolę, ty go zjesz. Siema, siema! Jak sobota, to tylko do Lidla, do Lidla! Stukłem szklankę.
Uff, czasami Uber lepszy niż Tinder. Buzię widzę, buzię widzę w tym tęczu. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz z Kamieliny. Pam, pam, pa. Pójdę do gminy i powiem tutaj coś od Janie Pawla. Kurwa! Kurwa! A może zrobisz sobie srakę i ją zjesz? Medyk nożesz, kurwa! Ah shit, here we go again. Napij się Liptonka, dobrze ci zrobi. Ile można czekać, żeby żabka była otwarta? Jeśli coś jest głupie, a działa, to znaczy, że wcale nie jest głupie. Jak mi dają, to jem. Fortnite to najgorsza gra na świecie, a Team Fortress i Minecraft najlepsze, kurwa. O cholipka, to ten smerf. No cóż, mogło być go... O cholera, ma bliźniaka! O nie! Jesteśmy zgubieni! Mleczyk? O, chyba ostatni w tym sezonie! Matko Boska Częstochowska, tata zjadł żelazko! Wąż rzeczny tu du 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 jest niebezpieczny, tu du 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 du, jak cię chapnął, tu du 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 du, to zadek puchnie wciąż. Jestem najlepszym graczem w Fortnite. Anime to jakieś chińskie bajki. Andrzeju, nie denerwuj się. Czy rozumiesz słowo wyjdź? Mój brat jest adoptowany. Kup mi świeżaka. Siema, Eniu. Sam zgranie. Szybko, rush B. L P P. Na górze róże, na górze róże, mam Alzheimera, na górze róże, lubię hentai. Nie, to ja jestem twoim ojcem, kurwa. George, pocałuj mnie. Follow the train, C J. All you had to do is follow the goddamn train, C J. Daj grosika, panie prezesie. Jestem z zawodu egzorcystą. Wie pan co, moim zdaniem to nie tak, że jest dobrze albo że jest niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Co ty sobie myślisz? Ogórki rosną na drzewach, a nie na ziemi. Szósty dzień tygodnia, świeca płonie jak pochodnia. Jutro znowu będzie pomidorowa zrobiona z rosołu z wczoraj. Kiedy jestem głodny, to jem kebaba. Ty się o mnie nie martw, ja zawodowiec jestem. Żuber na przecenie jest, ja biorę. Panie, ja to jestem graczem. O, to było w ogóle nie w pytkę. Do you want to have a bad time? Wrejzdar, wejzdar, numa numa jej, numa numa jej, numa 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 jej. Inżynier, weź tu postaw zasobnik.